Środek od środka, wersja poszerzona. Dzisiaj kilka wątków połączymy w jeden duży. Mieliśmy ostatnio polski japonizm literacki na tapecie i tam pojawiło się nawiązanie niejednokrotne do japońskiego aktora Sessue Hayakawy, który był bożyszczem czasów międzywojennych. Kompletnie o nim prawie nic nie wiadomo teraz, nie istnieje w świadomości, a kiedyś był bogiem. Bogiem na ekranie. Potrafił wszystko. Wyglądał na zdjęciach jak ktoś z boys bandu, jak przedstawiciel, typowy przedstawiciel koreańskiego K-popu. Niczego by mu dzisiaj nie brakowało. Miał spojrzenie, wygląd, tylko trudno powiedzieć, jak wyglądały filmy z nim, ponieważ niewiele się zachowało. Natomiast nawet był obecny w polskiej kulturze, ponieważ polski japonizm literacki przypomina e, między innymi poetę, prozaika Jalu Kurka z jego pierwszym tomem wierszy Upały z tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku i tam pierwszy wiersz, czyli teoretycznie pierwszy utwór wydany tego autora, kończy się nawiązaniem do Sessue Hayakawy. Wiersz nazywa się Inwokacja, czytaliśmy go ostatnio. No i tutaj pijący mórz porcelanę, gryzący horyzontu jabłko, pijący mórz porcelanę, gryzący horyzontu jabłko, żeby było tak bardziej z sensem, Sessue Hayakawa. I właśnie ten Sessue Hayakawa, wspominany przez Jalu Kurka, jest mimo wszystko znany większości z was, odbiorców, z nas wszystkich, przez jeden z filmów, tylko nie za bardzo wiadomo, że to on. Przez jeden z filmów, powtarzany bardzo często, obecny także i w naszej kulturze, w naszej świadomości, nie tylko jako film, jako historia, jako taka namacalność wojenna, bo chodzi o film wojenny, ale także muzycznie. Mam na myśli Most na rzece Kwai, film z pięćdziesiątego siódmego roku w reżyserii Davida Leana i tam Sessue Hayakawa, ten amant, bożyszcze, idol, Bóg filmowy Japonii okresu międzywojennego, także w Polsce, już tak nie wygląda. Ma brzuszek, jest takim starszym panem, pięćdziesiąty siódmy rok. I gra głównego japońskiego dowódcę, głównego japońskiego żołnierza, oficera w obozie pracy w Indochinach, pogranicze Birmy i Tajlandii, tam gdzie Birma robi się cieniutka, a Tajlandia jest jeszcze szeroka, który ma do dyspozycji obóz więźniów wojsk alianckich, głównie Brytyjczyków, ale nie tylko, oraz zadanie przed sobą. Jest oto rzeka, tytułowe Kwai, nad którą trzeba przerzucić most. Japończycy się starają, ale im nie idzie. Szlak ma być ważny z Bangkoku do Rangunu. Rzeczywiście taka droga kolejowa powstawała. Jest to trochę pomieszane fikcja i fakty, ale głównie oparte na prawdzie. Natomiast wiadomo, że jeżeli zna się realia wojenne, to taka rzeczywistość w obozie japońskim nadzorowanym przez Japończyków by nie przeszła. Co więcej, zachowanie brytyjskiego oficera, który jest głównym bohaterem filmu, także by nie przeszło, ponieważ w pewnym momencie zdradza on kompletne oderwanie od rzeczywistości i zaczyna bardziej pomagać Japończykom nieświadomie.
Więc raczej reszta współwięźniów by mu tego nie darowała. Natomiast mamy Superamanta, który występuje w bardzo znanym filmie, zdobywcy wielu Oscarów, do którego muzyka filmowa, taki gwizdany utwór, także zanucony na pewno znalazłby drogę do wielu uszu. A ja chciałem wam pokazać jeszcze jedno. Mianowicie mamy Birmę, pogranicze Birmy z Tajlandią, ale nie było brytyjskiego odznaczenia Gwiazda Tajlandii, ale była Gwiazda Birmy, była Gwiazda Pacyfiku, a także Gwiazda Birmy. Dostawało się to w takim komplecie. Przychodziło w pudełku, zdejmowało się górę, tutaj dół. Medal był rozłączny z wstążką, przychodził w takiej torebeczce, jak strasznie wygląda tak na pierwszy rzut oka, nie jest takie w dotyku, ale wygląda jak otłuszczony papier do pieczenia, jak już by się wszystko rozlało po cieście. Medal, wstążka regulaminowej długości. Można sobie było skomponować zestaw. To jest gwiazda Birmy. Tutaj gwiazdy były takie same, Burma Star. No i król Jerzy szósty, który wówczas panował, zanim jeszcze była królowa Elżbieta druga. Przychodziło to w takim zestawie razem z informacją o wszystkich medalach wojennych, gwiazdach oraz dwóch pozostałych medalu za wojnę i za obronę w różnych wariantach. Tak wyglądała ta karteczka ze wszystkim, co można było dostać, a do tego przychodził jeszcze taki odcinek, prawie jak wypłata, z zaznaczonymi medalami, które dany odbiorca dostawał. W tej wersji jest główna gwiazda za wojnę, gwiazda Birmy oraz gwiazda oraz medal za wojnę. Medal za wojnę wyglądał w ten sposób i to jest ten, który praktycznie każdy dostawał zawsze. Tak samo zresztą jak gwiazdę za wojnę, którą dostawał prawie każdy zawsze. I dopiero jak miało się pół roku służby uprawniającej do tej gwiazdy głównej, można było dostać, służąc na obszarze Indochin oraz w niektórych miejscach w Indiach, gwiazdę za Birmę. Tutaj sięgamy z kolei do Księgi Brytyjskich Medali Wojskowych i jako sto trzydziesty siódmy mamy właśnie tą gwiazdę birmańską, gwiazdę Birmy i wszystkie kryteria do jej otrzymania, uprawniające do jej otrzymania. Mamy także instrukcję rozumienia wstążki, bo to wszystko miało znaczenie. Wstążka głównej gwiazdy symbolizowała, symbolizowała trzy rodzaje sił zbrojnych: lotnictwo, marynarkę i piechotę. A tutaj mieliśmy marynarkę i piechotę przedzieloną W dwóch miejscach słońcem. Słońce jest obecne także na filmie, zabija wszystkich, służy także jako narzędzie tortury. Kiedy głównego bohatera, tego wspominanego brytyjskiego podpułkownika Nicholsa zamyka się w karcerze, ale karcer to jest blacha falista na słońcu, birmańskie słońce w dżungli to jest, to jest katorga ogromna i tam ma się go złamać, żeby on jako oficer i reszta oficerów razem z pozostałymi żołnierzami budowali most. Nichols na to nie chce przystąpić. Zmusza japońskiego bożyszcza Sessue Hayakawy, Hayakawę do zmiany zdania. Dzieje się zatem konstrukcja mostu na warunkach brytyjskich jeńców. Każdy z, każda ze stron ma swoje wartości. Japończyk ma swoje, Brytyjczyk ma swoje. I nagle następuje przedziwne wymieszanie. Bowiem Brytyjczyk, który dostał od japońskiego nadzorcy to, czego chciał, zaczyna być lepszy od Japończyków i budować lepszy most niż Japończycy byli w stanie to zrobić, kierując jakimikolwiek więźniami, bo używa swoich ludzi, którzy mieli doświadczenie w tym. Jego ludzie zaczynają, Brytyjczycy zaczynają się pytać dowódcy: szefie, czy przypadkiem my nie popełniamy czegoś złego? Dlaczego robimy tak dobry most, który ma służyć naszym wrogom? Nichols idzie o krok dalej. Na super moście, który ma przetrwać wojnę, przybija tabliczkę, że ten most, żeby zobaczyli ci, co pozostaną później, że ten most zbudowali tutaj brytyjscy żołnierze. W międzyczasie trwa drugi wątek. Amerykanin, bo żołnierze aliancji nie składają się tylko z Brytyjczyków, Amerykanin, który spotyka tą brytyjską grupę na samym początku filmu, ucieka z obozu. Jest takim człowiekiem o dość lekkim podejściu do życia, który chce po prostu żyć i być człowiekiem, nie trzymać się zasad za wszelką cenę. Udaje mu się uciec z obozu, który nie ma żadnych drutów kolczastych, ogrodzenia ani strażników, wież strażniczych, bo dookoła jest piekło dżungli, to słońce ze wstążki medalu. Ucieka, udaje mu się to, trafia do swoich, ale tam okazuje się, że jest oszustem, który przyjął tożsamość oficera, tak naprawdę jest zwykłym żołnierzem, który udaje kogoś innego. Alianci trzymają go w szachu i wysyłają z powrotem do dżungli, bo zna teren i wie, jak trafić do tego mostu, żeby go skutecznie wysadzić, kiedy przejedzie tamtędy pierwszy japoński pociąg z V I P-ami. Znakomity film, świetna realizacja. Ceylon, czyli Sri Lanka, udaje Indochiny, co jest podkreślane na początku i na końcu filmu dużymi podziękowaniami. Postarano się bardzo. pięćdziesiąty siódmy rok. Wtedy filmy o takiej skali kręcić było trudniej. Jest tam bardzo dużo człowieczeństwa, bardzo dużo szaleństwa i szaleństwo pojawia się jako podsumowanie. Oczywiście jest to film wojenny, więc mało rzeczy kończy się tam dobrze. Lekarz, który na to patrzy, jeden z więźniów obozu, komentuje to kilkakrotnie, powtarzając to, co się dzieje na samym zakończeniu filmu.
Szaleństwo. Czyste szaleństwo. No bo to jest jedno wielkie szaleństwo, po którym zostają tomy opisu medali, spisy medali, pudełeczka z papierkami. No i wiersze czasem akurat, które trafiają. Ale to przypadek, bo przeważnie mało co zostaje. Co najwyżej taki nieśmiertelnik. A po co? No i tak, historia amanta japońskiego z czasów międzywojennych prowadzi nas do filmu wojennego, jednego uzna- uznawanego za jeden z najlepszych obrazów o wojnie w historii kina wszechczasów, do muzyki superpopularnej gwizdanej, ja nie będę tego gwizdał, ale na pewno większość z was to zna. No i do takiego muzealnictwa we własnym zakresie. Taka wojenna pamiątka, zrób to sam. Szaleństwo. Odcinek sponsorowało dzisiaj Szaleństwo.